Witam Was serdecznie, z tej strony Tomek Szczepanowicki Bartnik. W tym odcinku chciałem Wam pokazać, jak ratuję niektóre rodzinki z głodu. Wiadomo, że na dużej pasiece czasem zdarzy się kilka rodzin, które yy, szybciej zużyły pokarm, albo w jakiś sposób ten pokarm yy, nie został dostarczony. I takie rodziny trzeba oczywiście podratować, żeby przeżyły do yy, pierwszych takich konkretnych oblotów, gdzie będą mogły nosić już nowy nektar i pyłek. Zapraszam do oglądania. Po zważeniu wszystkich uli zrobiłem sobie taką kalkulację, w której uwzględniłem wagę dennicy, korpusu, ilości ramek, które są w danej rodzinie. I wyszło mi, że na całej pasiece, znaczy na, na wszystkich pasieczyskach, łącznie mam trzy rodziny, w których może być głód, bo niespełna prawie jeden kilogram pokarmu wyszło, że jest w tych rodzinach. I dzisiaj będę chciał taką rodzinę yy, trochę zabezpieczyć, dodając mega taką yy, nabitą ramkę pokarmu na wierzch. Tą ramkę sobie wytnę, yy, ten susz, yy, z tego względu, że nie chcę robić dodatkowych pierścieni. Yy, kolejny rekwizyt w mojej pasiece. Raczej większość rodzin jest w miarę zakarmiona, jeszcze ma, ma sporo pokarmu. Oczywiście taka rodzina na wiosnę nam y, dużo pokarmu nie pobiera, no bo w sumie y, nie czerwią aż tak bardzo. A z drugiej strony y, nie czerwią, bo nie ma aż tyle pyłku, żeby matki mega czerwiły. Jak można poznać, że rodzina jest głodna? Przede wszystkim ul będzie lekki, no ten ewidentnie jest lekki. I po otwarciu powałki pszczoły powinny być rozdrażnione, rozbiegane, z tego względu, że po prostu nie mają pokarmu. Mam już wszystko przygotowane. Chcę to zrobić szybko, żeby nie drażnić pszczół. Co będę robił? Położę dwie beleczki tutaj odstępnikowe na ramkach. Później wytnę, wytnę sobie susz, położę go tutaj na tym, założę od góry dwie beleczki i dam płótno, żeby ocieplić od góry, żeby ciepło nie uciekało z gniazda. Jeżeli mi się uda, to jeszcze dołożę boczne ramki, żeby rodzina miała więcej tego zapasu. Dobra, zaczynam. Tutaj widzę, że pszczółki jeszcze coś tam mają pokarmu. Nie wiem, że one mnie zaraz zjedzą, ale nie jest go dużo.
Nie mam co tutaj więcej kombinować. Jak będzie cieplejsza pogoda, to dokładniej przeglądnę. I teraz delikatnie sobie tutaj założę beleczki, żeby plaster nie przygniótł później pszczół. Ok. Teraz sobie wytnę plaster i mogę dodatkowo zrobić sobie tutaj dziurkę w środku, omijając druty, żeby pszczoły z wewnątrz gniazda miały jak łatwo przejść na górną część ramki. One sobie to spokojnie będą przenosić. No, wyciąłem sobie taki kawałek. Kładę sobie teraz to tutaj. I pszczółki będą miały tutaj wyjście do góry. Biorę beleczkę sobie, ją złamię na pół, żeby im zrobić jeszcze tutaj takie podejście. Zakładam półkorpus. Dobra, i teraz sobie strząsnę pszczoły z powałki, bo mam ich trochę tutaj. Ten kawałeczek mogę sobie tu włożyć do tyłu. Pszczoły go sobie opra- opracują. Teraz sobie włożę taki materiał. Złożyłem go na kilka części, żeby był grub-, było grubiej. I gniazdo mam ocieplone. I to tyle w tej rodzinie. Jest to prosta sprawa. Mam jeszcze kilka rodzin do przeglądnięcia. Ta akurat rodzinka miała niecały kilogram. Następną mam tutaj niedaleko. Kilogram dwadzieścia cztery ma, a tak to reszta tutaj jest sześć kilogramów, osiem kilogramów, pięć, cztery, siedemdziesiąt. Także w tych rodzinach się nie boję o pokarm. Mam też oczywiście zaznaczone kilka rodzin, które są wysoko, gdzieś są silne i też im dołożę takie nie całkowicie poszyte ramki, żeby w razie W miały pokarm nad głową. Dobra, działam dalej. Tutaj mam kolejną rodzinę, która wymaga mojej interwencji. Ona jest słabsza niż tamta. Z tyłu mają tutaj jeszcze troszkę pokarmu, widzę, ale reszta no to już kiepsko. Zobaczę jeszcze koło tego zatworu, co tu słychać.
No tutaj też nie ma pokarmu. Spróbuję sobie delikatnie przesunąć całość. Mam tutaj taką ramkę, jest tutaj trochę pierzgi też, więc tą dam sobie z tej strony. I dodatkowo dam im jeszcze jedną na samą górę. Mam już pół korpus. Najpierw go sobie tutaj włożę. No i tak samo położę sobie tutaj patyczki, żeby miała się nad czym wesprzeć ramka. No i wycinam sobie susz. Nie jest mi tego szkoda, bo i tak poszedłby do przetopienia. Raczej wszystkie ramki, które były zakarmione, to były już takie typowo na zimę. No i teraz sobie tutaj wytnę dziurkę. Ok. To gdzieś damy im tutaj na bok. No i teraz akurat w tym miejscu, gdzie jest ich więcej, z tej prawej strony, będą miały teraz wejście do góry. Kolejną beleczkę sobie tutaj włożę. No i przykrywam płótnem. Do słoneczka jest bardzo ciepło, więc pszczółki sobie ładnie wlecą z powrotem do ula. Ok. No i tutaj mam trochę pszczół na powałkę, to już szczepnę sobie. Zamykam i robota wykonana. Za jakiś czas mogę podejść, sprawdzić, czy ten pokarm został wybrany, czy jest jeszcze.
Czy nie trzeba im coś jeszcze dołożyć? Dobra, mam jeszcze jedną rodzinkę, która ma zdecydowanie mniej pokarmu. I mam około sześciu jeszcze takich, które mają mniej niż średnia. I im też tam wrzucę takie ramki na, na górę. Będę spokojniejszy. I tak długoterminowo za miesiąc w marcu już ma być no, powyżej dziesięciu stopni przez dłuższy czas. Myślę, że wtedy zakwitną wierzby i już pszczoły naniosą swój pożytek. W tamtym roku było ogólnie kiepsko na wiosnę. Wszyscy w całej Polsce narzekali, że, że iwa przepadła, że wierzby przepadły. U mnie akurat było trzy czy cztery dni takie okienko pogodowe, dzięki któremu pszczoły bardzo dużo pyłku akurat naniosły z iwy i nektaru z wierzb, i to dało im niesamowitego kopa do, do rozwoju. I oczywiście też uzupełniły sobie zapasy. Jeszcze trzeba zadać pytanie, dlaczego akurat panuje głód w tych rodzinach. Może się okazać, że nie ma tam matki. Również matki mogły mocno czerwić po wypuszczeniu z izolatorów, bo jak wiecie, ja izoluję matki i później gdzieś w listopadzie, jak już idą chłody, wypuszczam. Matki mogły akurat coś podczerwić i pokarm zużyły pszczoły na karmienie, na grzanie. Mógł być też jakiś gryzoń, który powodował, że rodziny były niespokojne, więcej tego pokarmu jadły. Możliwe też, że dennica osiedkowana więcej chłodu wprowadzała, ale no, patrząc ogólnie na średnią, no to inne rodziny nie odczuły tego spadku pokarmu. A akurat niektóre rodzinki po prostu może mają takie matki, które długo czerwią i ten pokarm po prostu zużyły. Również na jesień była kiepska sprawa, jeśli chodzi o zakarmianie. Ogólnie pogoda była fatalna. Pszczoły yy, nie chciały pobierać tego pokarmu. I akurat te rodziny, które właśnie głodują, yy, długo trzymałem, żeby mogły zebrać jakiś pożytek jeszcze, czy to nawłociowy, czy spadziowy. I później no, ciężko było je zakarmić. Dodawałem do nich ramki yy, pełne pokarmu, które miałem wcześniej przygotowane, ale mimo wszystko te rodziny yy, jednak też się rozwinęły w miarę i ten pokarm mogły zjeść. Dobra, to tyle będzie w tym filmie. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia, cześć.